Przyszedł czas, żeby ogłosić przełom w domowej fermentacji mąk na bazie tak zwanej szeroko rozumianej pszenicy, czyli samopszy, płaskurki, orkiszu, pszenicy, czerwonej pszenicy i wszystkich pochodnych pszenicy. Próby trwały cały czas i na bazie szczególnych bakterii jest przygotowana formuła, która sfermentuje wszystkie nasze pszenne mąki tak, jakbyśmy tego oczekiwali, w sposób łatwy. Bo jak wiecie, istnieje już formuła do fermentacji kultury starterowej do mąk żytnich, ale było mnóstwo pytań i za listów, zapytań, maili i, i wiadomości. No a jak w prosty sposób fermentować mąki pszenne, no, których nie sfermentujemy na bazie kultur starterowych bakterii do mąk żytnich. No jest to gotowe.